Cześć, witam serdecznie w sześćdziesiątym odcinku mojej serii. Mówi się o nich pierwszy zespół rytm bluesowy w Polsce. Pierwsza supergrupa. Ciężko się z tym nie zgodzić, dlatego że zostawili po sobie tylko jednego longplaya, natomiast zostawili trzy epki. No i znowu tradycyjnie, jak to przy singlach bywa, e, po prostu czegoś tam brakuje. Ja mam tylko jeden singiel tej grupy, zespół Polanie. Numer katalogowy tego singla to N zero pięćset szesnaście i tutaj zespół Polanie em, prezentuje zachodni repertuar. Down in the Valley, Can You Hear Me z repertuaru zespołu The Artwoods i Georgia on My Mind. Piękny standard, który również znany jest z wykonania Andrzeja Zauchy. No ale oczywiście śpiewał tę piosenkę również i Ray Charles. Polanie, proszę bardzo, trzy utwory tym razem, polskie nagrania. Proszę bardzo, mamy. Mamy epeczkę Polan z okładką. To już naprawdę, jeżeli chodzi o epki z lat sześćdziesiątych, rzadko się to zdarza. Tak ona wygląda.